Vlogmas. Dzień dziesiąty. Słuchajcie, w końcu nie pada, więc nie muszę się z nią um, siłować na wyjście na spacer. No i mogę wyjąć telefon, bo jak próbowałam przedwczoraj coś nagrać, to <laughs> nic nie widziałam, tak lało. Good girl! Zabrałam Missy po raz pierwszy na plażę. Good girl! Good girl! Thank you. Good girl. Jak macie do polecenia jakieś fajne to tostery, szczególnie z takimi wymienianymi wkładkami, to dajcie znać, bo ten jest słaby. Bardzo długo się robią tosty. Przygotujemy sobie kolkę. W międzyczasie jeszcze przeczytam, jak te pain au chocolat przygotowywać. osiemnaście dwadzieścia minut, więc już je wyciągnę. Włożę je do airfryera. Normalnie jak mam kolę w puszkach, to piję ją z puszki, ale dopiero co ją wsadziłam, więc... Mój ulubiony dźwięk. Jedna z nielicznych rzeczy, które jem z ketchupem, to są właśnie tosty. Dajcie znać, z czym wy jecie, z jakim sosem, albo może bez sosu. I co w ogóle dajecie do um, tostów? Bo ja najczęściej ser, jak mam, to jeden niż, to więcej niż jeden rodzaj. Niestety Red Leicester mi się skończył, więc dzisiaj tylko jeden. I cebulę. Czasem też jakąś szynkę albo pepperoni, ale raczej wolę same serowe.
Dzień dobry. Mamy już dwunastą trzydzieści. Um, Ja zalegam na kanapie. Najpierw zalegałam z młodą. Młoda teraz leży w klatce, bo byłyśmy na spacerze. Znaczy spacerze. Rano byłyśmy na spacerze, zanim padało, bo sprawdziłam, że cały dzień pada znowu. E, więc rano, tak jak wam pokazywałam, byłyśmy na jakimś dwudziestominutowym spacerze, e, ale teraz się z nią pobawiłam i tak dalej. E, wyszłam z nią na siku, wróciłyśmy, osuszyłam ją i śpi w klatce, bo poza klatką nie chciała się już, nie chciała się już ze mną położyć i tak dalej, a ziewała. Była zmęczona. Ja powiem wam, że miałam nagrywać um, charity shop haul i myślę, że za godzinę się za to zabiorę. O piętnastej wschodzi słońce, więc myślę, że jak zacznę za godzinę, to, to będzie okej. Um, powiem wam, że jestem dzisiaj totalnie nie do życia, także z góry przepraszam, bo dzisiaj vlog będzie mało kolorowy. Jest dziesiątego grudnia, co oznacza, że byłyby imieniny mojej babci i jakoś zawsze tego dziesiątego grudnia ten dzień jest dla mnie taki bardzo przytłaczający. Eee, tak, ale zaraz wam to nagram i chciałabym dzisiaj posprzątać, chciałabym dzisiaj zrobić te naklejki z Candy Cane, ale wiecie co, jak nie zrobię, to też nic nie stanie. Wiem, że będziecie wyrozumiali. Mamy, słuchajcie, godzinę siedemnastą. Ja miałam przygotowany sweterek, chciałam się, wiecie, jakoś ładnie ubrać um, i, i zrobić taki spoko, jakby serio haul. <coughs> Ale skacze u nas tak ciśnienie dzisiaj w Anglii, że, znaczy nie wiem, czy w całej Anglii, ale w Hastings po prostu tak ciśnienie skacze. Go to sleep, girl! Że ja cały dzień praktycznie spędziłam na kanapie. Mam dzisiaj dosłownie, nie wiem, dwa, trzy klipy, e, więc stwierdziłam, że pal licho, e, już te sweterki i to wszystko. Mam na sobie bluzę Żydkiego, e, bo Żydki ma dzisiaj urodziny, także wypada. Um, I w pół wypitą herbatę. Odpalę też kalkulator, więc dajcie znać, ile myślicie, ile wydałam na to wszystko. Zaczniemy może od ciuchów i ja mam to w kategoriach dla młodych, chociaż kilka rzeczy już oddałam, dla starego i, i dla siebie, więc mam jedną rzecz taką dla mnie i dla starego, <laughs> więc zaczniemy od chłopaków.
E, dla starszego młodego kupiłam e, taką piżamkę, którą mu wsadzimy do, em, którą mu wsadzimy do prezentu. E, Marvel i słuchajcie, ona była po funt pięćdziesiąt. Tak. Wydaje mi się, że jest nienoszona. Wiem, że będzie się bardzo cieszył, e, także to myślę, że mm, robimy mu takie e, pudełko, e, które mu damy, jak pojedziemy tam na obiad, e, a większe prezenty damy mu tutaj. Bo chyba tylko jeszcze jedną rzecz dla niego. Dla starszego jeszcze znalazłam taką koszulkę z dinozaurem. E, uwielbia dinozaury, więc e, dopiero w domu zobaczyłam, że jest troszeczkę e, tutaj starty są te, te, ten plastik na koszulce, ale to, to nie ma znaczenia. E, to i tak e, zazwyczaj jest, wiecie, koszulka jest ubrana na kilka godzin, bo zaraz jest czymś uwalona, ale wiem, że na pewno się ucieszy. No i następnie dla młodszego e, mam taką koszuleczkę. O, będzie na później, bo jest troszeczkę większa, ale słuchajcie, kosztowała dwadzieścia pensów. Więc my mamy takie pudełko z większymi rzeczami, jak e, udaje nam się gdzieś coś fajnego dostać, także nie ma problemu. <clears throat> Następna koszulka i tej ceny nie znam, ponieważ e, kupiłam sporo, sporo rzeczy i babka mi po prostu powiedziała piętnaście funtów, czternaście funtów za wszystko, e, więc e, nie mam do końca pojęcia, ale taka koszulka, taki koszulko sweterek z Old Navy, e, więc po prostu powiem Wam, co się wliczało w te czternaście funtów i dodam już czternaście funtów do, do całości. Następnie taki sweterek świąteczny. Jest super, z takim małym reniferkiem i on kosztował, słuchajcie, dziewięćdziesiąt dziewięć pensów. dziewięćdziesiąt dziewięć pensów. Mam dwie świąteczne rzeczy. Jedno body, które kosztowało dwa funty, ale w takie piękne, piękne e, świąteczne wzorki. I kolejna rzecz też za dwa funty. Taki slipsuit e, z taką piękną tutaj grafiką i z super e, taką grafiką też świąteczną z tyłu. <clears throat> I ostatnia rzecz dla młodych, koszuleczka e, I am one, więc jeszcze chwilę ją może ponosić, kosztowała funta. E, I tyle. Teraz dla starego mam sweterek. E, On się wliczał w to czternaście funtów, które zapłaciłam, natomiast on był za dwa funty oryginalnie. E, Taki świąteczny, nic, nic jakiegoś specjalnego, ale jednocześnie myślę, że jest bardzo fajny, także na pewno go też będę kraść. Nie koszula, która oryginalnie była z Primarka, natomiast tutaj jest, słuchajcie, w charity shopach bardzo trudno znaleźć rozmiar e, <coughs> trzy X L, dwa X L. Um, ta kosztowało funt dziewięćdziesiąt dziewięć.
I jest bardzo fajna, taka jakby ala flanelowa. Się wzięłam mu, on nosi to, co mu kupię, więc nie ma problemu. E, następnie coś, co było z, oryginalnie z Shein i kosztowało pięć funtów, więc uważam, że jak na charity shop to sporo, natomiast to jest ten charity shop, który my mamy na głównej ulicy, więc się nie dziwię. Natomiast tak jak mówię, jak znajduję fajne rzeczy w e, starego rozmiarze, to po prostu biorę, jeśli mi się spodobają. I to jest taka koszula w kratkę, trochę jakby a la shacket, e, czyli wiecie, koszula pomieszana z kurtką, bo ona jest trochę z grubszego materiału, ale myślę, że będzie bardzo fajnie na nim wyglądała. E, no i ja lubię koszulę w kratę i też lubię, jak on nosi koszulę w kratę. E, następnie koszulka e, polo trzy pięćdziesiąt, paseczki niebieskie, niebiesko-szare. E, jak pokazałam staremu, to się bardzo ucieszył. Tak jak mówię, lubię koszulki polo. Koszulkę, którą, słuchajcie, dorwałam za funta, więc super cena, bo ona ma jeszcze oryginalną, słuchajcie, metkę. E, taka błękitna, e, w ulubionego w sumie starego kolorze. E, więc super i bardzo przyjemna bawełenka. Dwie ostatnie rzeczy, które są stricte dla niego, bo jeszcze jest jedna, którą się będziemy dzielić, to są koszule. Znalazłam, słuchajcie, dwie super koszule e, z Tesco F N F e, i każda była za cztery funty, więc tu mamy osiem funtów. Jedna taka w małą krateczkę czerwono, czerwono-białą. Myślę, że będzie też fajna na święta może, albo coś takiego. I klasyk, czyli niebieskie paski. Stary bardzo lubi niebieskie paski, będzie miał też do pracy. No i coś, co będziemy, myślę, nosić oboje, ponieważ na starego raczej będzie za mało, żeby się zapiąć, będzie musiał, ale będzie mógł to nosić otwarte na koszulkę. I to, słuchajcie, było za funta, natomiast to było w tych czternastu funtach. I to jest taka czerwona koszula świąteczna z pierniczkami, candy cane i tak dalej. No po prostu, no musiałam, musiałam za funta, ja wiem, że ja ją, i ja ją będę nosić, także nie ma problemu. Następna rzecz to jest sweterek z firmy Monki, on był za pięć funtów, też troszkę sporo, ale też jak widzicie po metce z tego głównego, z tego głównego, z tego mojego, jednego z, jednego z w sumie z ulubionych charity shopów, ale raczej bardziej droższe. Taki sweterek dość spory z kieszonką. Ja dużo swoich zmechaconych sweterków pooddawałam, więc teraz łowię nowe. Następna rzecz to jest sweterek, który na początku bardzo mnie urzekł kolorem, a później jak go przymierzyłam, to i tym jak leży. Jest on z firmy Weekday, ja bardzo tą firmę, firmę lubię. Był za pięć funtów, więc okej cena. I jest w takim pięknym, błękitnym kolorze. Jest trochę obcięty, tak jak crop top, ale nie jest jakoś super obcięty, więc kończy się idealnie. Także myślę, że fajnie i czuję się całkiem ok w tym kolorze, także spoko. Następna rzecz to jest koszulka, która była najdroższą rzeczą, jaką kupiłam Bo za samą tą koszulkę zapłaciłam dziesięć funtów. Natomiast jest to koszulka ze Scotch and Soda Amsterdam, więc to jest bardzo dobra firma. I ja bardzo lubię paski, mam to po mamusi. I ona jest w takim różowo, blado-różowo i... i jakim? I granatowym kolorze. Bardzo mi się podoba, ma super materiał, super bawełna i moim skromnym zdaniem dobrze leży, co zresztą widzieliście na przebitkach we Vlogmasie. Znalazłam też sobie świąteczny sweter, on był ponownie w tych czternastu funtach w tej siatce, którą kupiłam. Wiem, że jak na razie pokazuję wam rzeczy, które były wycenione, ale później wam pokażę jeszcze sporo rzeczy, które były niewycenione i właśnie to wszystko razem ona mi policzyła za czternaście funtów. Um, on normalnie byłby za dwa i nie wiem, czy on jest ręcznie szyty. Lilka, Lilka, ty się znasz na takich rzeczach, powiedz mi, czy to może być ręcznie szyte? Bo ja nie wiem, nie ma tu żadnej metki nigdzie i nie ma nawet śladu po metce. Natomiast bardzo dobrze leży, moim skromnym zdaniem. I podoba mi się to, że mimo tego, że jest świąteczny, to jest czarno-biały i jest coś takiego bardziej stonowanego. E, I... A, jeszcze, aha, to zaraz. <laughs> Uff. Kupiłam sobie koszulę i ona kosztowała funta, więc e, fajnie, bo była przeceniona z dwa pięćdziesiąt. E, Nutmeg, jest to ogromny rozmiar, ale bardzo fajnie leżała i myślę, że będzie super z leginsami. E, tak jak wiecie, chcę być nadal na luzie, ale nie chcę bluzy. E, myślę, że będzie bardzo spoko i w takim e, fajnym, stonowanym, zielonym e, kolorze. E, następnie zwykła czarna koszulka z Topshopu i ona była za trzy funty, natomiast e, ja też dużo koszulek e, powyrzucałam, takich już wiecie, znoszonych, starych, porozciąganych, e, więc spoko, bardzo fajnie wygląda i jest troszeczkę krótsza niż to, co ja mam, bo ja em, mam najwięcej koszulek, wiecie, takich mega dużych, e, L-ek, X L-ek e, i tak dalej i staram się teraz trochę zamienić moją garderobę na ciuchy bardziej dopasowane. Ostatnie rzeczy z ciuchów i wtedy przechodzimy do dodatków do domu i prezentów. E, potrzebowałam czegoś rozpinanego na spacery z młodą e, i to było za funt pięćdziesiąt. Zwykły, rozpinany czarny polar z kieszeniami na przekąski i tak dalej. Bardzo się cieszę, że znalazłam akurat to, co potrzebowałam. Co znalazłam na takich wieszakach przecenionych na zewnątrz jednego z charity shopów, to są spodnie i ja nie wiedziałam, nie wierzyłam w to, co znalazłam, ponieważ one kosztowały funta. Normalnie kosztowały dwa pięćdziesiąt i teraz tak, modlę się, żeby one na mnie pasowały. Natomiast są to spodnie z H M u. Czarne, mega długie i mega szerokie. Bardzo, bardzo bym chciała, żeby na mnie pasowały i zaraz się przekonamy, bo będę je przymierzać. E, natomiast wiecie, za funta, jak Julka nie będzie chciała, to je po prostu sprzedam, czy no cokolwiek. E, nie było niestety tam przymierzalni, ale ryzyk fizyk. Następnie kupiłam staremu coś, co nie wiem do końca, czy on będzie nosił, czy kiedykolwiek to ubierze, ale to było wliczone w te czternaście funtów i nie miało ceny.
Natomiast powiem, myślę, że kosztowałoby mnie z pięćdziesiąt pensów max. To jest krawat. No i jest to krawat z golfem. Zobaczcie, jakie ma piękne detale. Jest taki ciemnozielony. Nie wiem, czy on ma jakąkolwiek koszulę, która w ogóle będzie mu do tego pasować, natomiast super. Coś, co jest prezentem, więc nie powiem ceny. Natomiast wliczę ją tutaj. I to jest torebka dla Martusi. Ona jest welurowa, przepiękna. Ja teraz po tym filmiku ją wypcham, żeby ona nabrała swojego kształtu, bo była dość mocno, wiecie, zgięta. Ma zameczek, jest w super, patrzcie, taki będzie miała piękny kształt. Jest w super stanie i ma tutaj wyszyte takie e, insekty, czyli biedronkę i ważkę. I no jest, uważam, że jest przepiękna. Prawie ją zatrzymałam dla siebie, ale myślę, że Martusi się bardziej spodoba. Więc pierwszą rzeczą jest zabawka dla psiaka. I ona wygląda w ten sposób i słuchajcie, była za pięćdziesiąt pensów. Dwie te takie żółte, dwa żółte elementy do wyciągania są troszeczkę podrapane, natomiast to wszystko porządnie wymyję i spoko, nie przeszkadza mi to, że było to przez chwilę użyte. Kolejnych kilka rzeczy, które były wliczone w te czternaście funtów, to są tak, bombeczki. Mam jedną taką niebieską włochatą, dwa cukierki, do jednego muszę dowiązać, do tego muszę dowiązać nitkę, ale są przepiękne moim zdaniem. Taki uroczy gingerbread z Tigera oryginalnie, na jakieś przekąski na stół, czy na stół świąteczny, czy już teraz. Kolejna rzecz to było ubranko dla psiaka i ono też nie miało ceny, ale reniferek, dodałam zdjęcie na Instagramie i wszyscy, wszyscy byliście zachwyceni, bo ona wygląda przesłodko w tym. Kolejna rzecz, która normalnie była za funt pięćdziesiąt, ale tak jak mówię, była wliczona w te czternaście funtów, to jest bieżnik na stół i powiem Wam, że zakochałam się w tym bieżniku. Uważam, że jest przepiękny. Kolejne, ostatnie trzy rzeczy, które były wyliczone w te czternaście funtów. Kubek. Mamy tutaj taki vintage'owy kubek z świąteczną myszką Miki. Jedna, jedna z rzeczy, którą mamy dla mamy chłopaków. I w te rzeczy były też wliczone te dwie książki. Pierwsza to jest Joanna Fluke, Plum Pudding Murder. Nie było na niej ceny, więc nie wiem, ile by kosztowała sama. Nie mogę się doczekać, aż zacznę ją zaraz czytać. Kolejna rzecz, która normalnie kosztowałaby dwa funty, Harry Potter i Czara Ognia. Mówiąc o Harrym Potterze i Czarze Ognia, bo to była już ostatnia rzecz, która była wliczona w tamte, To udało mi się, słuchajcie, dorwać kolejno sześćdziesiąt pensów, e, więc wzięłam to dla Zuśki, dla mojej kuzynki. To jest rzecz, którą jeszcze się nie zdecydowaliśmy, czy pójdzie na e, prezent, czy zostawimy ją dla siebie na podróż. I to jest five second Rule Mini Game. I ona jest, słuchajcie, jeszcze ofoliowana i ona kosztowała pięćdziesiąt pensów. pięćdziesiąt pensów. Ona normalnie kosztuje, wiecie co, nawet nie wiem ile, ale podejrzewam, że zdychę na pewno. E, także bardzo się ucieszyłam, jak to zobaczyłam i myślę, że zostawimy to dla siebie. Pomyślimy, może sprzedam tamtą dużą wersję i zostawimy tylko tą małą. Dla mnie, drugą dla mojej mamy, ale to mogę pokazać już teraz, bo moja mama wie, bo dzwoniłam do niej i się pytałam, czy, czy chciałaby takie. Dwie ozdoby do powieszenia metalowe a la list do Mikołaja i one były za dwadzieścia pensów za sztukę. Następnie, słuchajcie, jak mnie oglądacie, to wiecie, że Murphy zaczęła moją tradycję i moją kolekcję świątecznych kubków z firmy Portobello by Design. I znalazłam w Charity Shopie jeden z tych kubków i jestem po prostu tak na maksa zajarana. Nie sądziłam, że coś takiego się stanie. On kosztował tylko funt pięćdziesiąt, one normalnie kosztują jakieś sześć siedem funtów w T K Maxie. I zobaczcie, mamy tu mysaczku, mamy tu rysiaczku, to trochę brudny. Uważam, że powinno się myć takie rzeczy, zanim się je oddaje do charity shopów. Kupiłam dużo kokardek, to duże opakowanie za pięćdziesiąt pensów, to małe za trzydzieści pensów, więc super, bo mam już na, no myślę, że na tyle prezentów, ile potrzebowałam, bo nie, nie na wszystkie będę je kładła. Następnie kolejna rzecz, o której mówiłam, że pójdzie na prezenty i była za funta. To są trzy takie wycinki do ciasteczek z Disneya, z myszką Miki. Tak jak mówiłam, mama chłopaków uwielbia Disneya, więc myślę, i uwielbia też piec, więc myślę, że to jej się spodoba. Coś do pieczenia dla siebie. Za funta kupiłam taką formę do silikonową do pieczenia w kształcie Mikołajka z firmy Ernesto. Wydaje mi się, że to jest firma Lidlowska, ten taki, wiecie, middle of the Lidl. Jest talerz, tutaj jest napisane, że to jest Teddy's First Christmas by Sarah Bengry, Limited Edition. I jest nawet plate, plate number, więc jestem ciekawa, po ile one chodzą um, na gdzieś online. Natomiast jest tu też napisane, że to jest nie do kontaktu z jedzeniem, ale myślę, że możemy na tym położyć babeczki, jak będą ofoliowane czy coś takiego i nie będzie problemu. Natomiast zobaczcie, jakie to jest piękne. Kolejna rzecz to jest bombka. Ona kosztowała siedemdziesiąt pięć pensów i jest to taki pierniczkowy domek z zielonym obramowaniem. Bardzo mi się spodobała. Drugi kubek, jaki kupiłam, to jest taki mały pingwinek. On był za funt pięćdziesiąt. Myślę, że to jest ok cena, bo on nie jest w ogóle zniszczony, tylko jest w środku brudny. Um, natomiast fajnie, bo brakuje nam takich mniejszych kubków. Znaczy w ogóle nam nie brakuje kubków, umówmy się, ale wiecie. Za pięćdziesiąt pensów kupiłam taki domek piernikowy. Wydaje mi się, że on jest z Funciaka oryginalnie. Tak. O, Deals Poland.
Poznań Polskę z Dealsa. Następnie taki stroik, wony z drewna i on ma dookoła jarzębinę i szyszki i on, słuchajcie, kosztował pięćdziesiąt pensów. Następnie kupiłam dwie świeczki, każda za funta i ten design trochę mi przypomina takie lata dziewięćdziesiąte. Te świeczki są u góry trochę krzywe i nie wiem, czy się będą dobrze paliły, ale może je roztopię i dam radę. Natomiast zobaczcie, jakie to jest po prostu słodkie. To pójdzie też, myślę, do sypialni. No zobaczcie. No nie mogłam się oprzeć. O, i ostatnie trzy rzeczy to są e, świeczki L E D. I ta była wliczona w te czternaście funtów i ona super działa, także trochę ją tylko umyję. E, I te dwie też były po pięćdziesiąt pensów każda. Myślę, że te też pójdą do e, sypialni na taką półeczkę. I teraz tak, one albo nie działają, albo muszą e, mieć zmienione baterie. Także ja zmienię baterię i zobaczę, jak nie będą działać, no to trudno, funt przeżyje. Dajcie mi znać, jak myślicie, ile na to wszystko wydałam. Bo myślę, że jak wam pokażę, to nie uwierzycie. Bo ja jestem troszkę zaskoczona. Myślałam, że to będzie więcej. Natomiast wydałam dziewięćdziesiąt funtów i czterdzieści osiem pensów. Uważam, że to jest naprawdę dobry deal. To tyle. Dzięki bardzo. Dajcie mi znać, co wam się najbardziej podobało. I dajcie też znać, co wy byście z tych rzeczy kupili. I jeszcze, bo były już o tym rozmowy u mnie w życiu yy, realnym. Co wy sądzicie na temat prezentów używanych? Jakby jeśli wiem, że ktoś z was kocha yy, na przykład właśnie Disneya i dostalibyście coś, co jest yy, z second handu, to czy wam by to przeszkadzało, czy nie? Bo mi osobiście absolutnie nie, mojej rodzinie też nie. Yy, natomiast jestem ciekawa, co wy na ten temat sądzicie. Także dajcie znać w komentarzach.